Katedra ma bardzo rozległe znaczenie dla każdego biskupa. Najpierw ze względu na to, że ona oznacza miejsce biskupie albo też dom biskupa rezydującego w określonej diecezji. I to znaczenie samego miejsca podkreśla wagę katedry każdej, nie tylko tej poznańskiej, ale każdej katedry, jaka znajduje się na całym świecie. Miejsce, przy którym rezyduje biskup albo arcybiskup w archidiecezji. Druga sprawa to jest baptysterium. Katedra to jest również to szersze znaczenie, które rozciąga się nie tylko na miejsce zamieszkiwania arcybiskupa, ale także na baptysterium, czyli miejsce początków tego kościoła, miejsce, przez które przechodzili pierwsi katechumeni, którzy zostali wprowadzeni do kościoła i zbudowali ten kościół i w dalszym ciągu przez wszystkie wieki budują go aż do końca. Potem katedra to jest także określony kościół. Kościół, który jest wyjątkowy w całej archidiecezji, więc kościół ten, który stał u samych początków tej organizacji kościelnej w danej archidiecezji i który tutaj właśnie poprzez sam tytuł świętego Piotra pierwotny wskazuje na pierwsze miejsce w całej Polsce, to znaczy i na pierwszą diecezję, i na pierwszą katedrę w całym naszym kraju, w całej naszej ojczyźnie. Potem katedra to jest również także i monasterium. Tak szeroko można rozumieć to miejsce katedralne, czyli miejsce, w którym zbiera się duchowieństwo, gdzie prowadzona jest regularna modlitwa i miejsce szczególnie poświęcone i dedykowane modlitwie za cały Kościół archidiecezjalny. To jest również szersze znaczenie katedry. Do tego dojdzie pewnie jeszcze katedra jako schola. To najbardziej jest powiązane właśnie z tym krzesłem, które tutaj obok mnie stoi. To jest właśnie podobnie jak w samej organizacji uniwersyteckiej katedra znaczy pewną jednostkę organizacyjną, szkolną, tak też i tutaj katedra ma znaczenie nie tylko miejsca przewodniczenia w liturgii, ale przede wszystkim miejsca nauczania. Nie w tym tylko znaczeniu, jakoby biskup stąd mógł nauczać, ale jakoby samo nauczanie powinno tutaj reprezentować rdzenną ortodoksję w nauczaniu całego Kościoła archidiecezjalnego. W końcu oprócz tego znaczenia katedry jako W miejsca nauczania głównego i pierwszego w archidiecezji, dzisiaj przejętego przez Wydział Teologiczny, da się też i dodać katedrę w rozumieniu hospicjum. To było to pierwotne znaczenie katedry. Wszystkie te znaczenia katedry mieściły się właśnie w punkcie wyjścia już tutaj i to w X wieku po Chrystusie, kiedy na polskich ziemiach pierwszy kościół Piotrowy został tutaj właśnie założony i stąd promieniował na cały nasz kraj.